To jest perspektywa. Z perspektywy możemy sprawdzić, jak będzie wyglądać to. Widzimy, że stop, możemy sprawdzić to u góry. Widzimy, że mamy tu bezpośrednio wireframe. Wireframe jest to domyślnie ustawione, gdy zmieniamy perspektywę. Jeśli przejdziemy do lit, no to mamy automatycznie to, jak widzimy również przy normalnej perspektywie. To samo się tyczy również innych opcji. Tak wygląda nasz od lewej strony. Jeśli przejdziemy na przykład do wireframe, to możemy na bieżąco sprawdzić i porównać, czy nasze elementy dobrze są ustawione, nasze hitboxy oraz wszelkie inne elementy. Mam oczywiście parę opcji od prawej, od przodu, od tyłu i tak dalej. Ja może wrócę do perspektywy. I tutaj, jak już pokazałem Ci wcześniej, z naszego polu widzenia możemy sprawdzić wyświetlanie. Unlit tak jakby renderuje naszą scenę bez świateł, widzimy, nie ma żadnych świateł i tak to wygląda. Oczywiście jeśli odpalę play, no to będzie to normalnie wyglądało. Służy to tylko do edycji edytora, jeśli sprawdzamy jakieś elementy na danym poziomie. Kolejny wireframe, o którym już miałem okazję Ci wspomnieć przy perspektywie. Widzimy po prostu to wszystko w kratkach i możemy również ustawić perspektywę pod to. Mamy też Detail Lighting. Możemy pokazać światła, refleksję. Widzimy, jak to wygląda przy Reflections, jak to wygląda przy odbijaniu się niektórych elementów. Jest to już coś bardziej zaawansowane. Mam też Player Collision i widzimy, że tak wygląda kolizja. No i jakie możemy stąd wziąć wnioski? Widzimy, że ten oto kolor odpowiada, że elementy są stałe, a ten zielony, no właśnie, czyli otwórzmy to i gdy widzimy ten element, no to on ma kolizję, tak? Czyli jeśli strzelę w niego, no to on się przewróci. Tutaj mogę oczywiście ruszyć je, skakając, chodząc, odbijając się, czyli nasz charakter wpada w kolizję z danym elementem. Tak możemy to sprawdzić. Mamy też parę innych rzeczy. Mamy tutaj LOD, Load Object Distance. O tym opowiem Ci w jednym z następnych materiałów, gdy będziemy sprawdzać optymalizację, jak będziemy mogli stworzyć. Mianowicie polega to na tym, że nie chcemy, by nasze elementy były ładowane w tej samej jakości, niezależnie od tego, jak jesteśmy daleko od danego elementu. Mamy Visualizers, LOD. Te wszystkie opcje są związane właśnie z tą optymalizacją i powiem Ci, jak możemy to na bieżąco debugować w jednym z następnych materiałów. Wróćmy może do Lit. Mamy też Show i widzimy tutaj, co możemy włączyć, czego nie możemy wyłączyć. Jeśli chcemy zignorować jakieś konkretne elementy na naszym viewport, powiedzmy Particle Systems, no to widzimy, że nie będą one wyświetlane. Jeśli je włączę, no to są. Też widzimy, że na przykład pod naszą mapą mamy taki grid, czyli taką siatkę. Ta siatka służy do tego, jak nasze elementy będą dostosowane przy ich przestawianiu, skalowaniu oraz zmiany rotacji. Jeśli nie chcemy, by to było widoczne, możemy włączyć grid. I widzimy, że teraz jest normalnie pokazane po prostu tak jak coś na zasadzie nieskończonego nieba. I teraz właśnie chciałbym zrobić wstęp do samego grid. Mianowicie, gdy kliknę na dany element, powiedzmy ten, U góry po prawej stronie mamy elementy związane z tym, jak możemy go przestawić, czyli tutaj są opcje dla naszego edytora, tutaj są opcje do tego, jak możemy go przestawić, jak możemy go obrócić oraz jak możemy go zeskalować. Czyli mam te trzy strzałki, one odpowiadają za manipulację tym obiektem. Jeśli przeciągnę ją, przyciskając sobie przycisk myszy do góry, no to możemy go unieść w powietrzu, zielony na prawo, lewo i w tym przypadku czerwony do przodu i do tyłu. I jak widzimy, że nasz element, on niekoniecznie się przesuwa tak, jak to ustawiamy. Przesuwa się dokładnie o 10 wartości. Jeśli to wyłączymy, powiedzmy, no to teraz możemy przedstawić to co do konkretnej jednej wartości. Może by lepiej to zobrazować. Włączę nasz snapping i postawię tutaj nasz cube na naszym gridzie. Powiedzmy tu. I teraz, gdy będę chciał przestawić nasz element, to widzimy, że on się przestawia co konkretną wartość. Czyli jeśli ten grid jest ustawiony na dziesiątkę, a powiedzmy ustawimy na 100, no to będzie się przestawiał o konkretną wartość do tej danej jednostki, która jest odpowiedzialna za przestawianie go. Możemy oczywiście ustawić to na jedynkę, wtedy grid automatycznie, jak widzisz, też się zmieni. Czyli grid służy nam właśnie do tego, by pokazywać, co ile elementów zostanie to włączone. Możemy również to odznaczyć i w tym przypadku będę sobie ustawiał dokładnie tak, jak ja chcę. Zależy, nad czym planujemy, czy robimy jakąś grę z otwartym światem i chcemy, by elementy były ustawione dokładnie według nas, czy robimy po prostu szablonowo jakiś tytuł, jakieś elementy i chcemy, by wszystko było równomiernie od siebie ustawione, tak? Potem wróćmy może do samego przestawiania. Czyli tak jak już wspomniałem, możemy manipulować jego wartościami. Możemy również sprawdzać jego rotację. Czyli możemy go obrócić w tą stronę, w tamtą oraz w zieloną. I widzimy, jak to wygląda. Kolejną rzeczą jest skalowanie, czyli również mamy te trzy wartości, które manipulują jego właściwościami. Jeśli kliknę ten oto przedmiot, jeśli kliknę tą żółtą strzałkę, to możemy z tego zrobić prostokąt. Możemy tutaj zrobić od tej strony prostokąt również, czy poszerzyć również w ten oto sposób. Jeśli się cofnę do konkretnego rozmiaru i klikniemy na ten biały przycisk, no to równomiernie te trzy wartości zmienią się i możemy tak jakby skalować. Będzie to widoczne tutaj. Czyli widzimy, że skalowanie jest 2,75, 3,25. No jest to z tym spowodowane, że skalujemy nasze skalowanie o 0,25 wartości. Czyli jeśli jest 3,5, no to jest 3,75, 4, 4,25 i tak dalej. I tym oto sposobem możemy to zrobić. Oczywiście nie musimy za każdym razem klikać na dany element, by go przewrócić. Są do tego skróty. Jeśli klikniemy tutaj na nasz element i widzimy, że jest W, E i R. Czyli naszym W, jeśli kliknę W, mogę włączyć tryb przestawiania, E mogę włączyć tryb obracania, a R mogę włączyć tryb skalowania. Oczywiście warto nauczyć się tych skrótów, jeśli będziemy stawiać elementy, będziemy na bieżąco korzystać z tych skrótowców i znacznie nam ułatwią pracę. Super. Kolejną rzeczą jest tutaj, czy chcemy, by było to Obracanie. Te zmiany, które wprowadzaliśmy, były według świata czy według naszego elementu. No właśnie, jeśli zaznaczę tą opcję, powiedzmy ustawię tej W i przestawię tej tą opcję, widzimy, że tam mieliśmy świata, tutaj mam element. I teraz gdy przestawię, to będzie tak to wyglądać. Jeśli jednak zaznaczę tą opcję, to widzimy, że zmienia się nam skala. I w tym przypadku jest to od naszego elementu. Czyli możemy ustawić, czy chcemy zmieniać te wartości dla naszego elementu, czy według naszego poziomu. Na tej zasadzie to polega. Możemy również włączyć snapowanie tutaj do naszego podłoża. Jednak na razie ja mam wyłączony snapping. Oczywiście możemy go w każdej chwili włączyć, klikając tą kratkę i na bieżąco poruszać się o te 5 wartości. Czy 10, jeśli chcemy ustawić. Możemy to wyłączyć. Te same rzeczy oznaczają również to samo, co przy snappingu. Obracamy nasz element o 10 stopni. Jeśli ustawimy tutaj o 45 stopni, no to możemy w ten to sposób manipulować tymi wartościami i zmieniać o konkretną wartość tych danych kątów. Ostatnią rzeczą, którą widzimy w tym viewporcie, jest prędkość naszej kamery. Jest domyślnie ustawiona na 4. Polega to mniej więcej na tym, że gdy przyciśniemy prawy przycisk myszy, czyli to, o czym Ci wspomniałem na samym początku, i klikniemy W, no to z taką prędkością poruszamy się po mapie. Jeśli kliknę jedynkę, no to widzimy, że jest to bardzo wolno. Oczywiście, gdy zmienimy wartość, ona się przyspieszy. Maksymalna wartość to 8 i gdy mam na przykład duży świat i chcemy szybko się poruszać po mapie, a nie mamy bookmarków, no to możemy użyć tej opcji, by poruszać się w ten to sposób z taką prędkością po mapie, czyli bardzo szybko. Po prostu jedno przyciśnięcie. Jeszcze mamy tutaj na samym końcu taką opcję jak Maximize. Włączy to nam 4 tutaj viewporty. Nie działa to na takiej zasadzie jak tutaj te zakładki, ale no, przez przypadek tutaj włączyłem, przepraszam. Hide tab. Ale możemy również dla każdego z nich ustawić te konkretne opcje, które robiliśmy dla naszego poglądu. I widzimy, że możemy ich przedstawić tutaj wireframe, right, top i tak dalej. Czyli jeśli chcemy ustawić jakieś elementy z każdej innej perspektywy, od tyłu, od prawej czy od góry, jak widzimy tu w tym elemencie, możemy to włączyć. Aby powrócić do poprzedniego systemu, klikamy ten oto, który chcemy mieć obecnie widoczny na głównym ekranie. Czyli ja włączę naszą perspektywę i tym samym powrócę do naszego domyślnego tutaj wglądu. Włączę również domyślną prędkość naszej kamery, tak byśmy mogli się lepiej poruszać. Myślę, że jeśli chodzi o viewport, to wytłumaczyłem wszystko.
Manipulujemy tymi wartościami. Możemy kliknąć na każdy przedmiot, zmienić jego lokację, skalowanie, rotację. Możemy stawiać tutaj też elementy, możemy sprawdzić ich wartości. Oraz żeby poruszać się po mapie, musimy mieć przyciśnięty prawy przycisk myszy, następnie WASD. Możemy zmienić tą wartość tutaj, a klikając Q and A możemy iść do góry lub do przodu przy przyciśniętym prawym przycisku myszy. Jeśli chcemy zmienić jakieś wartości, klikamy lewy przycisk na dany element i teraz mamy dostęp do WER, czyli do tych opcji, które pokazałem Ci wcześniej.